Witam wszystkich bardzo serdecznie. W tym odcinku porozmawiamy sobie o tym, jak zarabiać pieniądze na zdjęciach. Pierwsze założenie będzie takie, że potrafimy robić zdjęcia, że już jesteśmy na jakimś poziomie, że już ofotografowaliśmy wszystkich i każdego i mamy już za sobą obróbkę i wiemy, jak to wszystko działa, więc jesteśmy w stanie robić dobre zdjęcia. Jak teraz przekuć te umiejętności robienia dobrych zdjęć w biznes, w to, żebyście mogli zarobić pieniądze albo dorobić parę złotych, albo ewentualnie przekuć to na jakiś taki długofalowy, duży biznes, który przyniesie więcej pieniędzy. Skupimy się na trzech takich głównych kierunkach, które można obrać właśnie na samym początku przygody z taką zarobkową fotografią. Są to trzy przykłady, które zostały przeze mnie przetestowane, które przetestowałem na własnej skórze i wiem, że zadziałały u mnie, więc zadziałają pewnie też u każdego, kto wykaże się odrobiną determinacji i chęci działania. Pierwszym sposobem zarabiania pieniędzy na zdjęciach są banki zdjęć. Ja osobiście używam Shutterstocka. Jest to chyba w tej chwili największy bank zdjęć, jaki jest dostępny. Tutaj muszę przyznać, że nie jest to moje główne źródło pieniędzy. Z banku zdjęć od czasu do czasu wpadają jakieś pieniądze, ale też nie zajmuję się tym jakoś specjalnie namiętnie. Dodaję tam zdjęcia od czasu do czasu i od czasu do czasu coś się sprzedaje. Stawki nie są duże, 30 centów za zdjęcie na przykład, 25 centów za zdjęcie, więc ostatecznie, żeby zarabiać pieniądze, jakieś takie fajne, sensowne, godne pieniądze na bankach zdjęć, trzeba by było tam wrzucać setki zdjęć, żeby naprawdę mieć potem tysiące zdjęć, które będą na nas pracować. Więc nie da się zarobić, chyba że macie jakiś złoty strzał od pierwszego zdjęcia. Tu raczej trzeba pójść na ilość i próbować po prostu budować to swoje portfolio, powiększać je sukcesywnie, dodawać. Ale to jest moim zdaniem bardzo dobry pomysł, dlatego że raz wrzucone tam zdjęcie pracuje na nas cały czas. I tak naprawdę zdjęcia, które ja na przykład sprzedałem, zostały sprzedane, pamiętam, i do Brazylii, i w Ameryce, i w różnych regionach świata, naprawdę jest tam taka mapka, można zobaczyć, więc naprawdę w różnych miejscach, w różnych częściach świata te moje zdjęcia zostały sprzedawane. I to pokazuje, że naszym rynkiem jest cały świat i to jest bardzo dobra wiadomość. Nie musimy się ograniczać tylko do Polski i liczyć na naszych krajowych odbiorców, klientów, tylko możemy wrzucić zdjęcie, dodać opisy, dodać tagi, wszystko oczywiście po angielsku, jakościowo fajne zdjęcie i to zdjęcie będzie na nas pracowało na całym świecie. Tutaj bardzo fajną rzeczą, którą warto jest robić na bankach zdjęć, jest dostosowywanie się do trendów. Czyli jeżeli zbliżają się święta, walentynki, cokolwiek, albo teraz dzieje się coś na świecie i wiadomo, że będą potrzebne jakieś tematyczne zdjęcia, no to dobrze jest takie zdjęcia mieć w portfolio. Tak samo dobrze sprzedają się też ludzie, tylko Shutterstock wymaga, żebyśmy mieli potwierdzenie tego, że osoba na zdjęciu zgadza się na wykorzystanie jej wizerunku. Tak samo jest z jakimiś dziełami sztuki, albo pamiętam, któregoś razu fotografowałem w Gdańsku i uchwyciłem jakieś malowidła i Shutterstock wysłał mi wiadomość, że moje zdjęcie jest odrzucone, chyba że dostarczę im właśnie potwierdzenie, że mam zgodę na wykorzystanie tych elementów na zdjęciach. Jakby to jest zrozumiałe, chronią swoje interesy i jakby to w niczym nie przeszkadza tak naprawdę. Bo nadal jest masa trendów, do których można się dostosowywać, na które można śledzić i można fotografować w tej tematyce. Co jest jeszcze bardzo fajnym pomysłem, bardzo rozwojowym pomysłem i co może Was jeszcze bardziej rozwinąć, jeżeli chodzi o banki zdjęć. Shutterstock ma dość restrykcyjne wymagania, jeżeli chodzi o zdjęcia. Jeżeli fotografujecie coś i jakiś element na zdjęciu ma być ewidentnie ostry i on nie jest ostry, to Shutterstock Wam to zdjęcie po prostu odrzuci. Więc jeżeli będziecie dodawali zdjęcia i Shutterstock będzie je przyjmował i będzie je akceptował, to będzie znaczyło, że robicie bardzo dobre zdjęcia. Dlatego, że już wielokrotnie przekonałem się, że nawet moim zdaniem super zdjęcia, bardzo dobre zdjęcia dodawałem na Shutterstocka i dostawałem odpowiedź negatywną, że na przykład jest minimalnie rozmyte, powiększałem sobie to na maksa, no i faktycznie no i był gdzieś tam fokus, może minimalnie uciekł, normalny człowiek tego nie zobaczy, ale oni to widzą, więc to jest bardzo dobry test i bardzo dobry pomysł na to, żeby się po prostu rozwijać, żeby robić coraz lepsze zdjęcia, bo jest to ewidentne potwierdzenie tego, że nasze zdjęcia są dobre. W ogóle samo wejście do Shutterstocka choćby też wiąże się z tym, że musimy wysłać, z tego co pamiętam, to już to jakiś czas temu było 10 chyba zdjęć, parę lat temu w sumie jak tam wchodziłem, z 10 zdjęć chyba trzeba było przesłać i oni je oceniali pod względem tego, czy to są zdjęcia jakościowo dobre i czy spełniają ich standardy. Więc tutaj na pewno, żeby na Shutterstocku działać, potrzeba jakościowo dawać radę po prostu. Kolejnym sposobem na to, jak można zarabiać na fotografii, na zdjęciach, ponownie przy założeniu, że już robimy dobre zdjęcia, potrafimy obrabiać, jest wykorzystanie na przykład Świąt Bożego Narodzenia, na przykład Walentynek, na przykład Wielkanocy. Co mam na myśli? Mam na myśli, że na przykład kiedy jest Boże Narodzenie, to ludzie nie szczędzą pieniędzy na to, żeby zafundować swojej rodzinie i swoim dzieciom jakiś prezent, na przykład w postaci sesji świątecznej. Powiem Wam, że to były takie pierwsze, poważniejsze pieniądze, jakie zarobiłem właśnie na fotografii. Byłem totalnie nieznanym fotografem, nikt mnie nie znał. W moim portfolio było kilka dobrych portretów, tak, bo ofotografowałem wszystkich znajomych, włącznie z kolegami wykonałem im kilka zdjęć na Tindera, choćby jakieś takie sesje totalnie za darmo.
Ale to oczywiście cały czas windowało moją pewność siebie, moją fotograficzną pewność siebie do tego poziomu, że chciałem spróbować fotografii zarobkowej. I to było właśnie pierwsza rzecz, to była pierwszy rodzaj fotografii takiej za pieniądze, jaki robiłem, jaki wykonywałem. Właśnie fotografia świąteczna. Od samego początku listopada zacząłem przygotowywać wszystkie potrzebne mi akcesoria. Wiele ich nie było tak naprawdę, potrzebne są dwa statywy, belka rozporowa, na której powiesimy tło, tło świąteczne, na pewno w szafie macie zakitrane jakieś łańcuchy, bombki, może nawet jakiś strój świętego Mikołaja, może macie jakiegoś miśka, my akurat mieliśmy takiego dużego miśka, ubraliśmy go w Mikołaja, zmontowałem na szybko taki uchwyt do niego, postawiliśmy go na tym tle, dodatkowo lampki świąteczne i mieliśmy bardzo fajne tło, które rozstawiliśmy u nas w mieszkaniu. Zaproponowałem naszej znajomej darmową sesję zdjęciową właśnie po to, żeby mieć zdjęcia, które wykorzystam potem do kampanii na Facebooku. Ona się zgodziła, bo dostała za darmo ode mnie zdjęcia, ja miałem zdjęcia do wykorzystania w kampaniach promocyjnych i tak naprawdę od połowy listopada po puszczeniu kampanii na Facebooka już miałem klientów na świąteczne sesje zdjęciowe. Mamy listopad, grudzień, to są dwa miesiące, w których na pewno da się już działać właśnie z takimi świątecznymi sesjami. Szczególnie w grudniu się robi gorąco, wiadomo, że wtedy im jest bliżej do świąt, tym jest goręcej. Ale pamiętam na przykład, że po świętach Bożego Narodzenia ci sami ludzie, którzy byli u mnie na sesjach świątecznych, pytali już o wielkanocne sesje zdjęciowe, więc ponowna akcja. Kupujemy tło, rozstawiamy wszystko, już nie musimy kupować belki rozporowej ani statywu, bo już to mamy. Tło świąteczne, tym razem wielkanocne. Znowu ogłoszenie na Facebooka i naprawdę można w ten sposób sobie pieniądze sobie dorobić. Oczywiście ja opowiadam o moich doświadczeniach, bo to zadziałało u mnie i wiem, że to było coś, co po prostu mnie się sprawdziło bez jakiegoś większego problemu, więc bardzo fajna opcja do wykorzystania, do tego, żeby sobie dorobić jakieś pieniądze dodatkowe, czy może wpleść taki rodzaj fotografii do waszej działalności fotograficznej. Można też oczywiście zarobić pieniądze nie mając działalności gospodarczej, wystarczy mieć działalność nierejestrowaną. To też jest bardzo fajna rzecz, jeżeli ktoś chce wejść w fotografię zarobkową. Trzecim już sposobem, jak można zarabiać pieniądze na zdjęciach, nie mając jakiegoś wielkiego doświadczenia, ale robiąc już dobre zdjęcia, takie nienudne i takie, które już potem obrobimy, profesjonalne, ładne zdjęcia. To jest warunek konieczny, nikt nie zapłaci nam za brzydkie zdjęcia, to jest jasne i logiczne, więc warsztat musi być jak najbardziej, jak na najwyższym poziomie. Ale doświadczenie niekoniecznie. Doświadczenie jesteśmy w stanie zdobywać w miarę pozyskiwania nowych projektów. Więc trzecim sposobem jest zarabianie na zdjęciach na social media. I na przykład można tutaj fotografować jedzenie, fotografować produkty, wszystko to, co może trafić na stronę internetową. Pamiętam, w mojej karierze fotografowałem sporo na przykład bransoletek, balonów. Kiedyś miałem taką dużą sesję właśnie balonów do sklepu internetowego, sesję w restauracjach, gdzie fotografowałem kelnerów, barmanów, ludzi przy pracy, gdzie tworzyliśmy takie udawane scenki, że niby przychodzi klient, że zamawia. Ja to fotografowałem.
kucharzy przy pracy, produkty, pożywienie, jedzenie. To wszystko się bardzo dobrze sprzedaje, dlatego że dzisiaj jest to niesamowicie potrzebne. Każdy potrzebuje mieć takie zdjęcia, każdy przedsiębiorca, kto prowadzi swój interes, kto ma Facebooka, Instagrama, takie zdjęcia się sprzedają. Więc tutaj, jeżeli dołożymy do tego, że będziemy potrafili robić zdjęcia, będziemy wiedzieli, gdzie szukać tych klientów, czyli będziemy wszędzie tam, gdzie są nasi klienci, czyli Fixly, OLX, Facebook, będziemy poszukiwać aktywnie tych klientów, to to naprawdę może być bardzo fajne i łatwe źródło dodatkowych pieniędzy, właśnie fotografia na social media, bo jest na to duże zapotrzebowanie i będzie ono jeszcze większe. A tak wbrew pozorom nie jest to może aż tak bardzo wymagająca gałąź fotografii, bo sporo tych rzeczy, które będziemy robić, są po prostu odtwarzalne w pewnym sensie. Wiadomo, zmieniają się warunki oświetleniowe, tak? Każda restauracja jest inna, każde miejsce jest inne, ale z każdą kolejną sesją my będziemy stawać się coraz lepsi, nasze zdjęcia będą stawać się coraz lepsze, więc zdecydowanie warto praktykować, warto zająć się fotografią zarobkową. Jeżeli ktoś się zastanawia, czy można na tym zarobić pieniądze, to jak najbardziej można, tylko po prostu potrzeba mieć też trochę szczęścia i bardzo dużo takiej samodyscypliny, samozaparcia, żeby się nie poddawać, nawet jeżeli, wiecie, ktoś nas odrzuci, bo mieliśmy za wysoką cenę i tak dalej. Ja wychodzę z takiego założenia, że moje usługi, że ja w ogóle nie jestem dla każdego, nie jestem czekoladą, żeby wszyscy mnie lubili, więc jeżeli mówię jakąś cenę i jeżeli jestem w stanie ją w jakimś stopniu obronić, tak jak ja uważam, że jakby wytłumaczyć klientowi, dlaczego to kosztuje więcej niż być może u kogoś innego i klient mimo wszystko mówi, że on nie chce, że to go nie interesuje, bo to za drogo, no to ja mówię, że okej, w porządku, nie ma problemu. Dlatego, że jakich ja klientów będę miał, jakich klientów będę przyciągał i jaki komunikat będę wysyłał w świat, takie będę zarabiał pieniądze. Jeżeli zgodzę się na to, żeby zarabiać za tyle, za ile powie mi klient, no to tak będzie wyglądała moja kariera. Ja się na to nie godzę i polecam Wam też takie podejście. Oczywiście na początku wiadomo, że każdy będzie, wiecie, ten pierwszy etap jest taki, że bierzemy wszystko, co jest tak naprawdę. Ja pamiętam, że na samym początku mojej fotograficznej przygody łapałem każdy jakikolwiek tylko płatny projekt gdzieś stanął na mojej drodze i jakoś specjalnie się nie zastanawiałem nad tym, nie walczyłem jakoś o cenę. No ale wiadomo, już jestem, mam już doświadczenie, mam już staż, już jestem kilka ładnych lat w branży, więc to też jakby nie jest ta skala, nie jest ten poziom, jaki prezentowałem na początku. Ale przez wszystkie te etapy trzeba przejść, nawet jeżeli na początku jest ciężko i być może tych klientów nie ma i musimy bardzo się starać o to, żeby jakichś klientów mieć, no to wiadomo, że początki są trudne, musimy łapać wszystko, ale bardzo dobrze jest stać stabilnie jedną nogą, a drugą nogą badać grunt, czyli na przykład mieć jakąś pracę na cały etat i dorabiać sobie na fotografii weekendowo. Ja tak robiłem na samym początku, bardzo dobrze mi to się sprawdzało, przyznam szczerze, byłem zadowolony.
Następnie potem w trakcie rozwoju mojej kariery przeszedłem na pracę fotografa pełnoetatowego, że tak powiem, prowadzącego swoją własną firmę, więc te trzy sposoby, które Wam tutaj podałem, są sposobami, które przetestowałem, sprawdziłem i zdecydowanie polecam Wam się nad nimi pochylić. Wiadomo, że to, że u mnie zadziałało, nie znaczy, że u Was zadziała, ale biorąc pod uwagę wszystkie te czynniki, które opisałem, jest bardzo duża szansa, że każdemu, kto będzie chciał się rozwijać w tych dziedzinach fotografii, po prostu uda się zarobić dodatkowe pieniądze. Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie, zachęcam do subskrybowania tego kanału, pozdrawiam Was serdecznie, cześć.